Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Kochani, na wstępie chciałam Wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za te wszystkie życzenia. Jestem zarumieniona po prostu falą miłości, którą odebrałam od Was wczoraj. <laughs> Nie spodziewałam się tylu komentarzy, to było bardzo miłe, po prostu czytałam każdy jeden i odbierałam po prostu tą dobrą energię, której naprawdę nigdy za wiele. I nawet jak to mówię, to <laughs> czuję się zawstydzona, zawstydziliście mnie. Naprawdę, więc naprawdę, więc naprawdę, no bo naprawdę. <laughs> um, naprawdę Wam dziękuję, bo naprawdę. Um, to było sporo, że tak powiem, dawki wsparcia i wypowiedziałam sobie cichutko moje życzenie, jak czytałam wasze życzenia, więc poszło w eter. Okej, w takim razie zróbmy czytanie. Zróbmy czytanie. Jeżeli będziecie zainteresowani przedłużonym czytaniem, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie i udostępnię Ci link do przedłużonego czytania. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia złotych. dziewięć dziewięć osiem osiem. Tylko ta druga ósemka jest odwrócona. Zaraz, sekunda. To, co słyszę, będzie naświetlone, po jaką komunikację sięgasz i dlaczego.
And you see that blocks might be the solar plexus chakra.
Jest jakieś lustro, które, które co?
Please take a deep breath in
Które?
and out.
To jest tak jakby nie musieć iść na imprezę, nie musieć iść um, w te same miejsca, w które zawsze chodziliście, żeby odebrać jakąś informację z przeszłości, która jest połączona z tymi osobami, z którymi normalnie byście mieli interakcję po to, żeby Po prostu, żeby mieć interakcję, żeby mieć jakąś radość ze względu na interakcję. Jest słońce, tym razem, wczoraj pierwsza karta to było słońce, ale odwrócone. Dzisiaj słońce jest w pozycji prawidłowe, prawidłowej z numerem pięćdziesiąt trzy i lustrem po prawej stronie jest karta medycznego koła odwrócona z numerem trzydzieści pięć. Czyli mamy osiem w pozycji prawidłowej, czyli jakby twój żeński pierwiastek zintegrowany został na poziomie jasnej i ciemnej strony. Twój męski pierwiastek jest po tej stronie, który, która chce być bardziej otwarta, żeby odebrać uzdrawianie. To znaczy, jeżeli nie musisz być w grupie, w której jesteś współuzależniona, współuzależniony, to oznacza, że twój męski pierwiastek jest w stanie otworzyć się na tyle, żeby odebrać uzdrowienie. To jest tak jakby twoje zamknięcie się na pewne struktury, w których byłaś, byłeś, działa tylko do połowy, bo mieliście się tylko zamknąć na daną część energii, a nie na całą energii, energię. To znaczy mieliście się zamknąć tylko na bycie w grupie, ale nie totalne zamknięcie się na odbieranie tego, co było przygotowane dla was, czyli uzdrawianie, ze względu na bycie w tej grupie.
And power,
To jest tak jakby teraz do mnie przychodzi analogia.
inner confidence.
Okej, jeżeli nie chcesz iść na terapię, no to nie idziesz na terapię, ale musisz też wiedzieć, że rezygnujesz z uzdrawiania, prawda? Czyli nie będąc w jakiejś strukturze, w której um, mieliście odebrać jakieś uzdrowienie, chodzi o to, żeby z powrotem, będziecie mieli szansę, żeby z powrotem otworzyć się na uzdrowienie tego, czego nie chcieliście uzdrowić wcześniej, bo nie chcieliście się otworzyć na to uzdrowienie.
Stimulate your right sacral chakra to shift you into the energies of creativity.
I mam wrażenie, że będzie tu chodziło o Zdrowe branie i dawanie.
Crystallizes as a fire quartz.
To znaczy, jeżeli powiedziałam o, na samym początku czytania, o, że zostanie naświetlony fakt powodu waszej komunikacji i dlaczego się komunikujecie z danymi energiami. Czy to są energie poza wami jako ludzie, czy to są energie, z którymi wchodzicie w interakcję w zupełnie inny sposób, czy to są energie w internecie, czy to są energie, które oglądacie, jakkolwiek. Więc mam wrażenie, że jest, że dojdziecie do jakiejś świadomości dzisiaj, że tu nie chodzi o wybór uzdrawiania, tylko o w ogóle otworzenie się na odebranie uzdrawiania, czyli poziom głębiej. Czyli najpierw zostawmy, jak to ma się wydarzyć, ale najpierw zgódźmy się na to, że to w ogóle ma się wydarzyć w ten sposób. Czyli dzisiaj najprawdopodobniej zobaczycie, gdzie jest szansa wyjścia z waszych zastanych miejsc. To jest trochę tak, jakby przychodzi do mnie analogia, że dawno nie ruszaliście jakimiś częściami ciała i w końcu okej, musicie włożyć jakiś element pracy w to, żeby się ruszyć, prawda? Ale otwieracie się jednocześnie na uzdrawianie, które było cały czas przygotowane, ale z jakiegoś po- dla was w tamtym miejscu, ale z jakiegoś powodu je odrzuciliście. Okej. dziewięć dziewięć dziewięć. Mamy sprawiedliwość i mamy wodę. Ciekawe, że numer wody jest z sześć i jeden, a sprawiedliwość jest sześć.
Sprawiedliwość dotyczy, będzie dotyczyła elementu kontroli, który narzucaliście sobie. To jest trochę temat wczorajszy, czyli opinie, które były w Was bardzo głęboko zakorzenione, tego, że musicie być twardzi, tego, że musicie sobie radzić w życiu, tego, że y, zawsze sobie poradzę i nieważne co i tak dalej, i tak dalej. Czyli wyjść z jakiejś zatwardziałości serca albo ciała, albo dosłownie zastanego ciała, albo skamieniałego ciała, po to, żeby wejść bardziej w płynne funkcjonowanie na zasadzie nie takiej, że idę, idę, blokada i teraz muszę przez następny tydzień odblokowywać coś, żeby ruszyć dalej, tylko po prostu przejść do formy funkcjonowania, gdzie po prostu płynę.
Now proceed for the blocks into your sacral chakra. Please take a deep breath in.
Z emocjami, z tym numerem sześć to jest tak, że ta karta, ta energia będzie coraz większa, coraz większa, coraz większa. To jest tak, że będziesz miała judgment, czy judgment, czy generalnie jakaś sprawiedliwość nastąpi, jeśli chodzi o twoje branie i dawanie pomiędzy tobą a tobą i jednocześnie ureguluje się coś w związku z tym pomiędzy braniem i dawaniem, pomiędzy energiami, z którymi wchodzisz w interakcję. Król ognia. Król ognia został skonfrontowany z wodą. To jest coś, co jest przeciwstawieństwem. Król ognia jest w swoim elemencie wtedy, kiedy działa, wtedy, kiedy... Jeżeli zintegrowałaś, zintegrowałeś swój pierwiastek męski, jeśli chodzi o branie i dawanie swojej energii ognia, to znaczy powiedzmy nie gasisz nikogo, nie gasisz siebie, nie gasisz swojego potencjału, ale współpracujesz ze swoimi emocjami, to znaczy uznajesz je kompletnie, że one też są częścią twojego drogowskazu, To jesteś wtedy uzna-, jesteś w stanie wtedy uznać, że ta woda jest ci potrzebna do podlewania twoich pałek, z których dalej los-, rosną nowe początki.
Next, throat chakra, ground all of your energies.
Czyli nie odrzucając swojego emocjonalnego brania i dawania, jesteś w stanie coraz więcej i więcej i więcej odkrywać,
I am using a smoky quartz to assist in grounding energies.
w jaki sposób bardzo głęboko cię to nawadnia, to znaczy daje ci to balans pomiędzy działaniem a odbieraniem miłości, czyli działaniem jako dawaniem do wszechświata tego, co masz do zaoferowania i poprzez branie z powrotem. Więc ten chłopiec w tobie, mały chłopiec w tobie, który był skazany na to, żeby być hejtowanym, ze względu na to, że nie był w pełni wyewoluowany, jeśli chodzi o swoją komunikację, chce teraz dorosnąć jako ten król, który zna, spo-, zna swoją prawdę i wie, kiedy działać bez potrzeby destrukcji, samodestrukcji, destrukcji innych. To jest tak, jakby można było powiedzieć, uzdrawiasz ten moment, w którym w przeszłości działaliście na zasadzie tego ognia, który mówił, pieprzyć to, co kocham, ja muszę działać, bo muszę zarobić. No i co z tego, że y, z tym się bardzo <laughs> często spotykałam, że e, <laughs> dziewczyny mówiły, no wychodzę za mąż, bo mamy kredyt razem, tak? I to jest jakby, i to był jakby powód, że stajesz przed ślubnym kobiercem, tak? I ślubujesz Bogu, że będziesz z tą osobą do końca życia, tak?
See blockage blocks that might be within your root chakra.
Bo macie wspólny kredyt.
So you can shift yourself into this very
Ten moment jest jakby momentem decyzyjnym, gdzie w przeszłości zrobiliście kroki na podstawie braku szczęścia, braku spełnienia, czyli na podstawie kontroli.
Please take a deep breath in and out.
A jeżeli nie zrobiliście tych kroków na podstawie kontroli, to będzie to moment, w którym odbierzecie tą miłość, którą daliście, a się nie wymanifestowała w jakiś sposób, ponieważ był to czas karmiczny, w którym mieliście popełnić błąd, w którym mieliście być nieszczęśliwi, bo tak mówiła karma. Właśnie, ten drugie spektrum, czyli brak tego flow emocjonalnego, czyli nawet jeżeli decydowaliście się, okej, będę szczęśliwa, będę szczęśliwy i wybiorę to, co kocham, to i tak nie było tam jakby finalnego sukcesu z tego względu, że dalej mieliście blokady, pomimo tego, że wybraliście dobrze. Czyli na przykład nie weszliście na ślubny kobierzec ze względu na kredyt, albo nie wzięliście tej pracy ze względu tylko na to, żeby zapłacić rachunki. Pomimo, że tych rachunków nie zapłaciliście i ślubu nie wzięliście, prawda? Czyli jest to w ogólnym rozrachunku według Matrixa porażka. I teraz jakby będzie sprawiedliwość w związku z tym, czy aby na pewno to była porażka. Okej. Będę kontynuować wyciąganie kart. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, udostępnię Ci link do przedłużonego czytania tu na YouTubie. Czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia złotych. A jeżeli to wszystko, to bardzo dziękuję i do następnego. Pa.